No to może pocieszymy się, jak jest źle w kraju. I ja na pytanie, jeszcze raz jakby pani zadała odnośnie, jaka jest sytuacja w rolnictwie i, i czy to dobrze, że rolnicy nie zbierają z pola? Dobrze. Po prostu dobrze. No bo było, gdyby było źle, to by, byśmy to chcieli zmienić. A skoro nie chcemy tego zmienić, to państwo, to dobrze. To dobrze, no bo we łbie by się poprzewracało, gdyby było dobrze. W sensie dobrze, nie tak dobrze jak teraz, tylko dobrze, czyli poprawnie, logicznie. A skoro nielogiczność jest akceptowana, to ja mówię dobrze. I, i, i na pytanie, czy to jest dobrze? Dobrze! No bo gdyby było źle, to Polacy by tego nie chcieli. Jak mowa jest o tym, żeby na stacjach benzynowych alkoholu nie sprzedawać, to Polacy krzyczą, jak to? Przecież to nasze prawo wielkie. No, no to dobrze. Chipsy to dobrze. E, napoje gazowane słodkie to dobrze. To, że mamy nadwagę ogromną w społeczeństwie i koszty służby zdrowia, które pokazują, że jest niewydolność, czterdzieści miliardów brakuje, to dobrze.